A też dzisiaj z nią rozmawialiśmy. Ty, Sandra jest druga, dobra, gramy. Round of sixty-four. Nieuczesana czy Julia Machunik? Kto to jest kurwa Julia Machunik? Muszę to zgooglować. Julia Machunik. No kurwa nie leży mi ta laska, nie? To Karolina wygra. Halo. To zbugowało mi się na niej! Patrycja Mołczanow, True Beauty. Nie wiem, to jest True Beauty. Ale Beauty, no tak o. Niech se Patrycja wygra. Strona pada trochę. Magda Bereda czy Lindsay? Kurwa, Lindsay tak nie wygląda, serio. Lindsay dużo... No Lindsay za dużo je. On... Lindsay nie jest brzydka z twarzy i ma ładny głos. Ale... No ona za dużo je, no. Ola Kot i Wiktoria Gnieciak. Nie wiem, co to są za ludzie. Ola Kot. Ola Kot chyba z Eski, tak? Co, co tak, Eska. Co słychać? Wiktoria Gnieciak. Nie podoba, nie podoba mi się, jak ktoś, jak ktoś jest opiercingowany. Więc Ola Kot. Magda nie ma szesnaście lat? Magda Bereda nie. Ona jest albo była, bo ciężko mi powiedzieć, bo dawno z nią rozmawiałem, z takim moim kumplem, który ma tak samo jak ja na nazwisko. Fagata i Lil Masti. Fagata. Chociaż Lil Masti źle nie wygląda w tych krótkich włosach. Mało jakiej kobiecie pasują krótkie włosy. O kurwa, co to jest? No kurwa, no. Wiktoria Barbie Serafin. Niech wygra Wiktoria, bo ja nie lubię takich włosów. Psycholożka? Nie wiem, kto to jest psycholożka. Nie wiem, co to są za influencerki, kurwa. Co jest? Psycholożka i tyle, no. O, puściłem jakąś muzykę w tle. Dobra. Ewela i Lure. Ewela to jest ta, co gra w Fortnite'a? I Lure to ta, co jeździ... Jeździ dupą po jakichś takich, kurwa, zjeżdżalniach z wody.
Wiktoria, dziewczyna Kalucha? Nie wiem, nie wiem. No powiedzmy, że ta... E, e. Ja pamiętam, jak ja kiedyś grałem z, z Rafałem Fortnite'a, to oni też grali Fortnite'a. Pamela Fitlovers Virtues. Ja jej słuchać nie mogę, ona totalnie jest aseksualna. Leosia, Red Lipstick Mon. Leosia, Leosia, wiadomo, że Leosia. Wiadomo, że Leosia. Halo, proszę się. Co jest? Halo? Nie wczytuje mi, co jest? Popsuło się wszystko. Ta Weronika dupę wietrzy, więc się spermiarz Sergiusz odpali. Co ty mówisz w ogóle? Ukrainka czy mamiko? Mamiko. Natsu Wypadka. Natsu. Paulina Kozłowska? Nie wiem, kto to jest. Swissness. Swissness. Nadia Długosz. Andziaks. Nadia. A, to, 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 to z dziewczynami Majka, to nie rozpoznałem. <clears throat> Dobra, chujnia straszna jest tutaj. Muli stronę. Róża Ringer, Julia Żugaj. Róża. O kurwa. Dwa kasztany. Nie wierzę, że ktoś tak wygląda, tak szczerze. Ba. <clears throat> Fusialka czy manianeczka? To robił jakiś X N zjeb? Nie możecie tak wyzywać. No proszę, działaj. Bo ja co ekipę disuję? No nie disuję ekipy, no ale no wiesz, no. Monika Kociołek, Ola Ciupa.
Hmm. Ola Czupa. Kartoni, Jurqueen, Jurqueen. Shini Waifu, Little Mon, kurwa. Little Monster wydaje mi się, że z nikim by nie wygrała pojedynku. Paulina Soboń, Lempiang. Eishi Angela trzydzieści pięć. Eishi. Zresztą wygrała wczoraj u mnie na tym. No odcinku, znaczy dzisiaj. Stazja missus Honey. missus Honey. <clears throat> Miley, Queen of the Black. Paradoksalnie Queen of the Black nie jest brzydka, ale jest kurwa no... Klaudusia. O kurwa, o ja pierdolę, co za zestawienie dla wujka Dali. Co się dzieje? Co ja wam zrobiłem? Uwufufu. Ta strona mnie prześladuje. Matko święta. No kurwa, jest ciężko kliknąć w cokolwiek. <clears throat> Dobra. Jakąś wyliczankę trzeba zrobić. Dobra, ruszam myszką i kliknę w końcu. Kur... Kostera czy Nawcia? Julia Kostera. Wersow czy Agnieszka Grzelak? O kurwa. Wersow. Kindzia czy Lexi? Klaudia Croft czy Marty Renty? Kurwa! Sandra czy Kasia? Hmm. Aha. No nie wiem, nie wiem. No nie wiem, nie wiem. No nie wiem, nie wiem. No ja wiem, że mnie próbujecie, wiem, że mnie próbujecie podpuścić, tylko pamiętajcie jedną rzecz. Czasami są żarty, czasami są żarty, przez które dziesięć dni na kanapie się śpi. Ja nic nie mówię. Sylwia Przybysz czy Fualfish? Hmm. Sylwia Przybysz. Kurwa! Zmisklikowałem, chciałem Sylwię wybrać, tylko kliknąłem przez przypadek. A, tu Magda. Weronika. Hmm. No dobra, nie będę spał na kanapie. Aha. Adrianna skończy Fagata.
Fagata.
Przyjebany jesteś.
Co?
Skipnij mnie tam i mnie kurwa nie zbieraj.
To co człowieku zrobi tak źle? Aha. Aha. No jest źle, widzowie, jest źle. Serio, jest źle, jest źle. Co znaczyłem ten numer na środku? Nie wiem za bardzo. No i tak źle, i tak niedobrze, no ale to zawsze tak jest. Za każdym razem ma tak wujek. I nigdy więcej zapierdalać.
Machać moim wrogom świeżym cashem.
Jak ten prezes z złotym Rolexem.
Mama mówiła, synku, uważaj, bo to niebezpieczne. Zbyt wielu karaluchów jest na świecie, dlatego dziś na deser będzie desert.
Krótka piłka.
Wódka w litrach budzi we mnie złe emocje.
Ty, już, są, już mamy ćwierćfinały.
Cała cegła bryła jest, wszystkie z
Gry to flex.
Verde idzie do Cadiz, Teneryfę jak dobry haszysz. Łezku z to czysto boss. W Casablance z braćmi z Mokros. Towar się kruszy jak kuskus. Gwardia chce zabrać mój luksus.
Zarabiam hajs, rzucam temat w Algeciras. W Algeciras. No i co ja mam teraz zrobić?
I nigdy więcej zapierdalać. Machać moim wrogom świeżym cashem. I dziś siedzę w jak ten prezes.
Jak teraz skipnę, to będzie źle.
Mówiła, synku, uważaj, bo to niebezpieczne. Zbyt wielu karaluchów jest na świecie, dlatego dziś na deser będzie desert.
No ale wiecie, o co chodzi. I tak będzie źle, i tak będzie niedobrze.
Wszędzie kogoś mamy sahby. Lepiej nie mów tam o mafii. Lepiej się skupić na P L N. Walki na ringu, nie biznesmeni. Zakwasy w palcach od karabinów. Zwinę cię w dywan jak Aladdin siów. Ty idziesz na układ za towar. U nich jest w gramach, a tutaj jest w tonach.
Kot sobie z szafy wyjmij. Kurwa, byniu. Hajs, rzucam temat w Algeciras. W Algeciras.
Chciałem być szefem i nigdy więcej zapierdalać. Machać moim wrogom świeżym cashem.
Hmm.
Siedzę tu jak ten prezes.
Złotym Rolexem.
Mama mówiła, synku, uważaj, bo zbyt wielu karaluchów jest na świecie, dlatego dziś na deser będzie desert.
To niebezpieczne.
Totalnie złe rzeczy się tu dzieją.
Fan siedem More siedem przesyła pięć złotych. Siemka, wrócą kiedyś koszulki pięć tysięcy pięćdziesiąt na siedemdziesiąt siedem.
Siemka. No być może wrócą. Jakieś musimy przygotować. No i Sandra napisała, nie klika tylko, bo wypada, nie, bo tak czuję, więc wyjebane.
Majster Motyka przesyła pięć złotych.
I widzicie, i się obraziła.
Siema, widziałeś co śpiewak na ciebie nagrał i mo bardzo zmanipulował twoje wypowiedzi.
No oczywiście, ale no kurwa, no będziesz klaunowi dawać ten? Będziesz klaunowi dawał yy, pole do popisu? No kurwa, chłop wrzucił film, gdzie ja sobie... Uwaga, widzowie, żebyśmy się zrozumieli, jak się sprawy mają. Typ nagrywa film i mówi, że jestem osobą, która chwali się w internecie, że jeździ ponad trzysta kilometrów na godzinę motocyklem. Ja wam kurwa pokażę ogólnie, o co chodzi, nie? Jakby co, na tamten czas nigdy w życiu nitro, motocykl, Yamaha. No gdzieś to musi być, jakiś shot. O.
Codziennie, że ten Yamaha R S jeden. R jeden. S mi się wpierdoliło. R jeden jeżdżę, bo teraz jest ten, yy, jest
Już pomijam, że kurwa mówiłem, że jeżdżę czterysta na godzinę tym.
sezon, jest sezon motocyklowy. Ostatnio wrzuciłem sobie na inny kanał na YouTube'a.
Tak, wrzuciłem sobie na inny kanał na YouTube'a. To chuj, że to jest niemiecka autostrada, film ma dziesięć lat, kurwa, i wrzucił taki ziomek, który jeździ motocyklem. Niesamowita sytuacja się kurwa tam wydarzyła. Hmm. Różowy pył. Aha. Sandra, tutaj Sandra, wiadomo, że Sandra. No Sandra jest agresywna, no. Że Nadia tak daleko przetrwała? Weźmy Your Queen. Sandrę. I uwaga, kto wygra? Sandra! Eee! Sandra wygrała. Brawa dla Sandry. Nie no, Sasia to jest rocket fuel. Serio.